Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie i Valve bardzo dzielnie naprawia problemy, które sami stworzyli. Tworzy się dzięki temu według mnie naprawdę powoli zabawna historia. Otóż, jeśli regularnie oglądacie mój kanał, to widzieliście film z trybem granatowym, który niedawno wrzuciłem, natomiast dzisiaj w nocy wyszedł kolejny update. Jakieś różne mniejsze bądź większe poprawki, ale pierwsza linijka jest tutaj bardzo istotna. Tłumacząc na język polski, dostosowano naliczanie wyników w trybach uproszczonych, turniejowych i skrzydłowych, żeby wyłączyć obrażenia zadawane nożem i granatami. Dlaczego to zrobili? Jak na to zareagowała społeczność? Zapraszam Was do oglądania. Sprawdźmy, jak wyglądają teraz serwery uproszczone na Dust dwa. Jeśli chciałbyś pootwierać sobie skrzyneczki i wylosować jakiś skin do C S A, sprawdź stronę C S G O Skins. Z kodem Mervo dostaniesz dwa złote dziesięć groszy na start i plus dziesięć procent przy doładowaniu, jednak dla każdego przewidziana jest również codziennie jedna darmowa skrzynka. Oprócz tego jest mnóstwo innych skrzynek do wyboru, czasowo kończące się eventy, case battle czy exchanger do wypłaty dowolnego skina. Link w opisie, a my wracamy do filmu. Rozpoczynamy w takim razie naszą przygodę. Sprawdźmy, jak tym razem społeczność poradziła sobie z wyłączeniem granatów. Otóż teraz musimy po prostu raszować z pistoletami, przynajmniej w pistoletówce oczywiście, i trzeba dwa fragi z rewolweru od razu od Mervo, dwie asysty, ale widzę, że zajmuje im to troszeczkę więcej już czasu niż miało to miejsce wcześniej z granatami, ale wciąż, widzicie, antyterroryści, z tego co też oglądałem w poprzednich rundach, bo na chwilę sobie wszedłem za ten serwer pod koniec meczu, chciałem wam zacząć od samego początku. Wydaje mi się, że jest troszeczkę nowa taktyka, zupełnie nowy tryb, który został wprowadzony. Pistoletowo-maszynowy, ale również snajperkowy. Spróbujemy teraz zraszować ich z P dziewięćdziesiąt. Otóż nowe ustalenia są takie, wydaje mi się, że celem antyterrorystów jest ustawienie się w linii przy drzwiach, żeby dać się dosyć łatwo wybić i to terroryści wygrywają najpierw siedem rund z rzędu, a potem antyterroryści. Kupimy sobie może teraz skauta i wszyscy powinniśmy powoli się ustawiać tutaj w linii i po prostu strzelać do nich jak do kaczek. Pięknie. Jak tam teraz wygląda sytuacja? Ktoś tutaj z antyterrorystów bardzo gra na czas. I już od razu przez to, że nie dał się tak szybko zabić, został wykikowany z serwera. trzy zero wygrywają terroryści. Czy nadal ta taktyka będzie się sprawdzać? Pyk! Mervo od razu z fragiem na sam początek. Pyk! Antyterroryści ustawieni w linii, ale też do nas strzelają. Gdzie oni tam biegają w tej chwili? Jeden się dalej, widzicie, chowa. Czy zostanie wykikowany przez to? I już od razu został wyrzucony. Bardzo silne przestrzeganie reguł, czyli antyterroryści ustawiają się w linii na drzwiach, żeby dać się szybko wybić, ale później to samo musimy my zrobić po drugiej stronie, bo chodzi o to oczywiście, żeby mecze trwały szybko, ale żeby rund było jak najwięcej. O, to była tak zwana idealna runda w nowym trybie snajperkowym. Jak widzicie, Valve chyba dużo oglądało po prostu moich odcinków różnych ze skrzydłowych i postanowili wprowadzić takie combo, czyli nie dość, że rewolwerwo, które było, to jeszcze jakiś tutaj tryb snajperwo, czyli wszyscy skauty, A W P-ki, auto, autosnajpy i po prostu do siebie strzelamy jak najszybciej przez drzwi. Pyk.
Gdzie jest ostatni antyterrorysta? Gdzieś się schował. Chyba zaraz zostanie znowu wyrzucony przez to, że nie, nie zastosował się do reguł. Pyk! Od razu wyrzucony z serwera. <laughs> Chyba żeby tutaj lepiej sobie radzić w tym trybie, to powinienem kupić, znaczy kupić nie, ale wybrać sobie do wyposażenia autosnajpę. Ja jestem bardzo z tego zadowolony, że Valve wymyśliło takie reguły, ale gracze, o, lekkie lagi tutaj się pojawiły, ale gracze, jako że nie dostali żadnych misji, też fajnie napisaliście nam komentarz pod ostatnim filmem, gracze nie dostali żadnych misji, żadnych nowych trybów, więc co zrobili? Więc sami wymyślili sobie misję, sami wymyślili sobie nowy tryb i teraz nie wiem, kiedy te tryby na Dust dwa zaczną być z powrotem chociaż trochę grywalne, ale widzicie, antyterroryści teraz z mocną kontrą i jej mają szansę wygrać pierwszą rundę. Udało im się to zrobić, no proszę. Ale okej, teraz jest rola terrorystów po prostu się szybko wyłożyć. O, idealna runda. I chodzi o to, żeby jak najbyło więcej rund w meczu, nie? Bo wtedy się dostaje więcej expa, szybciej się nabijają te gwiazdki. Jak widzicie, reguły teraz nowego trybu są troszeczkę bardziej skomplikowane i trzeba się orientować. Mam dobry resp, mam szansę zginąć jako pierwszy. Czy mi się uda? Uwaga. Pierwszy, pierwszy zginął na serwerze. Uważam, że jest to całkiem niezłe osiągnięcie. Jeśli dałem radę pierwszy zginąć w rundzie. Czy zostanie kolega wykikowany? Wszedł. Pyk. Ja nie głosuję, bo mimo wszystko jest mi tych ludzi trochę szkoda, bo oni mogą nie wiedzieć, że taki tryb jest. Mogą sobie po prostu losowo chcie, chcieć wejść zagrać i dostają kika.
To jeszcze zaraz
A czasami jakoś jak za dużo kików się dostanie, to ktoś jakiegoś bana nagle może losowego dostać czy coś, więc mimo wszystko, nawet jeśli wy chcecie się bawić w ten tryb, to nie polecam, znaczy robicie to na własną odpowiedzialność oczywiście, nie? Ale nie polecam tak kikować ludzi, bo różnie się to może skończyć. Natomiast też były pytania, czy Mervo za granie w ten tryb mogę dostać bana. No i moja odpowiedź jest taka, że y, ciężko dostać bana za po prostu granie w grę, nie? Valve nam umożliwia, szczególnie na uproszczonym, no granie w grę jak tylko, jak tylko mamy ochotę. Jak, co, w jaki tylko sposób chcemy i to w żaden sposób gdzieś tam nie niszczy reguł, nie? Wydaje mi się. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Antyterroryści wszyscy, wszyscy strzelają do siebie. <laughs> siedem siedem, remis. I co, chyba teraz ostatnia runda gramy na wina? Czy dajemy się wyłożyć? No P V P. Okej, czyli teraz chyba jest taka reguła, że wszyscy gramy normalnie, nie? Czy dobrze mi się wydaje? Tak. Teraz jest zupełnie normalna runda. Chociaż nie, dalej się niektórzy ustawili na midzie. Ale ja idę z bombą zaplantować na B. Mam nadzieję, że mnie nie wykikują za to. Czekajcie, czy ktoś pilnuje B. Patrzcie na to. Nie trafiłem, ale on mnie chyba nie zauważył.
Pyk! Czy Mervo zdąży zaplantować? dziewięć trzy na jednego. Zabił mnie na B, pilnował cwaniak. Schował się. Luźna guma mnie rozwalił. Niestety nie dałem rady jako jedyny zaplantować bomby w tym meczu. Tak wygląda kolejny nowy tryb. Co się pojawi w kolejnym update'cie? Czy Valve y, zabroni nam strzelać z broni? Czy jeszcze coś innego wymyśli? Zobaczymy. Trwa, trwa rywalizacja, gracze kontra Valve. Zobaczymy, co będzie dalej. Ile, ile dostałem? <gasps> Chyba dużo mniej gwiazdek dostałem niż poprzednio. Czyżby to już gorzej działało? Dajcie znać, jak wasze doświadczenie. Do, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.